Prześladowcy zepchnęli ją ze schodów, ale nie wiedzieli, że trenowała ją armia. Wepchnęli ją ze schodów, ale nie mieli pojęcia, że trenowała ją armia. Ania Nowak zawsze była inna, choć większość uczniów liceum imienia Adama Mickiewicza nie potrafiła do końca zrozumieć dlaczego. W wieku siedemnastu lat była drobna, o zwartej budowie ciała, przez co mundurek szkolny luźno wisiał na jej wąskich ramionach. Jej proste, ciemne włosy zawsze były zaplecione w warkocz, a na zmianę nosiła te same trzy znoszone swetry. Ale to nie tylko jej wygląd ją wyróżniał, to jej cichość. Podczas gdy inni uczniowie wypełniali korytarze plotkami i śmiechem, Ania poruszała się po liceum imienia Adama Mickiewicza jak cień. Spuszczała wzrok, odzywała się tylko, gdy ktoś się do niej zwracał i opanowała sztukę stawania się niezauważalną. Większość zakładała, że jest po prostu kolejną powściągliwą uczennicą, która stara się unikać uwagi. Nie mieli pojęcia, że jej milczenie wynika z lat wojskowej dyscypliny, którą zaszczepił jej ojciec, starszy sierżant Jan Nowak, przed wyjazdem na misję zagraniczną. Trzymaj się nisko, obserwuj wszystko i nigdy nie pokazuj swoich kart, chyba że to absolutnie konieczne. Słowa ojca rozbrzmiewały w jej głowie każdego ranka, gdy wchodziła do głównego wejścia liceum. Nie umknęła jej ironia. Prawdopodobnie mogłaby pokonać połowę drużyny zapaśniczej bez większego wysiłku, a jednak spędzała dni na unikaniu konfliktów na każdym kroku. Liceum imienia Adama Mickiewicza było typowe dla większości szkół średnich. Marmurowe korytarze wyłożone gablotami z trofeami, stołówka, która zawsze pachniała jedzeniem ze stołówki i uczniowie, którzy ustalili swoją hierarchię społeczną lata temu. Ania przeniosła się tutaj osiem miesięcy temu, kiedy jej matka dostała pracę w pobliskim szpitalu i nadal czuła się jak obserwator patrzący przez szybę. Kłopoty zaczęły się stopniowo, jak to często bywa w takich sytuacjach. Zaczęło się od Kacpra Wiśniewskiego, ucznia ostatniej klasy, który miał metr osiemdziesiąt wzrostu i nosił się z arogancką pewnością siebie, która wynikała z bycia kapitanem drużyny piłkarskiej. Jego blond włosy zawsze były idealnie ułożone, a kurtka bejsbolówka wydawała się przyszyta do jego szerokich ramion. Obok niego stali jego wierni zwolennicy, Marcin Wójcik, obrońca, którego ramiona były grubsze niż nogi większości ludzi, i Klaudia Lewandowska, której markowe paznokcie były ostre jak jej uszczypliwe uwagi. „Uważaj, Nowak!” warknął Kacper, gdy Ania przypadkowo otarła się o niego na korytarzu. Wymamrotała przeprosiny i pospieszyła dalej, nie zauważając drapieżnego błysku w jego oczach, który sugerował, że zidentyfikował swoją następną ofiarę.
Nękanie nasilało się powoli. Najpierw przyszły celowe szturchnięcia ramieniem, które powodowały, że podręczniki Ani spadały na podłogę. Potem przyszły szepty na temat jej ubrań, jej akcentu, pracy jej matki w szpitalu. Klaudia szczególnie lubiła głośno komentować wygląd Ani, gdy ta przechodziła obok ich stolika na stołówce. Ona nie ma niczego, co na nią pasuje, ogłaszała Klaudia, nie fatygując się, by szeptać. Rozumiem, że zakupy w dyskontach to jedno, ale to jest po prostu żałosne. Ania znosiła to wszystko w milczeniu, z zaciśniętą szczęką, ale bez wyrazu na twarzy. Nie reaguj, nie eskaluj, wtop się i przetrwaj. Zasady, które ojciec jej wpajał, utrzymywały ją w równowadze, nawet gdy jej ręce świerzbiły, by zetrzeć ten uśmieszek z twarzy Klaudii. Najgorsze nie było samo nękanie, to, jak wszyscy po prostu patrzyli. Nauczyciele odwracali wzrok, gdy grupa Kacpra osaczała ją przy szafce. Inni uczniowie udawali, że nie słyszą okrutnych uwag Klaudii. Nawet ci, którzy wydawali się współczujący, nigdy nie interweniowali, przerażeni, że sami staną się celem. Tak wygląda tchórzostwo, pomyślała Ania, obserwując, jak kolejny kolega z klasy odwraca się, gdy Kacper strąca jej butelkę z wodą w korytarzu. Woda rozlała się po jej pracy domowej i musiała zacisnąć zęby, by powstrzymać się od powiedzenia czegoś, co mogłoby zaostrzyć sytuację. Pani Nowakowska, jej nauczycielka historii, była jedyną dorosłą osobą, która wydawała się dostrzegać, że coś jest nie tak. Poprosiła Anię, żeby została po lekcjach pewnego popołudnia. Jej siwe włosy były starannie ułożone, a zmartwienie wyryte na jej pooranej zmarszczkami twarzy. Aniu, wszystko w porządku? Wydajesz się bardziej wycofana niż zwykle. Ania wymusiła uśmiech i wzruszyła ramionami. Wszystko w porządku, pani profesor. Po prostu koncentruję się na nauce. Ale nie było w porządku. Każdy dzień przynosił nowe upokorzenia, a każdego wieczoru wracała do domu z głosem ojca w głowie, przypominającym jej, by zachowywała dyscyplinę, koncentrowała się i nigdy nie pozwalała, by emocje dyktowały jej działania. Problem polegał na tym, że jej emocje stawały się coraz trudniejsze do opanowania. Punktem zwrotnym był czwartek w kwietniu. Ania wchodziła po głównych schodach między lekcjami, z plecakiem pełnym podręczników, kiedy poczuła gwałtowne pchnięcie od tyłu.
Świat zawirował i znalazła się w sytuacji, gdy spadała z piętnastu marmurowych stopni, a jej książki eksplodowały wokół niej jak szczątki. Uderzyła mocno o podest, a jej ramię zamortyzowało większość uderzenia, zanim jej głowa odbiła się od ściany. Gwiazdy wybuchły za jej powiekami i przez chwilę nie mogła odróżnić góry od dołu. Kiedy jej wzrok się wyostrzył, zobaczyła Kacpra stojącego na szczycie schodów z Marcinem i Klaudią. Wszyscy troje się śmiali. Ups! Zawołał Kacper. Jego głos ociekał udawanym współczuciem. Naprawdę powinnaś być ostrożniejsza, Nowak. Te schody mogą być zdradliwe. Utworzył się tłum, telefony już nagrywały. Ania słyszała szepty, stłumione chichoty, całkowity brak troski o jej samopoczucie. Krew sączyła się z rany na jej skroni, a ramię pulsowało z każdym uderzeniem serca. Wstań, rozkazała sobie, wstań i odejdź. Nie dawaj im satysfakcji. Ale gdy z trudem podnosiła się na nogi, zbierając swoje rozrzucone rzeczy, podczas gdy tłum rozpraszał się, jakby była tylko chwilową rozrywką, coś w niej pękło. Nie jej dyscyplina, ta pozostała nienaruszona. Nie jej kontrola. Nadal była świadoma każdego mięśnia, każdego oddechu, każdego uderzenia serca. To, co się rozpadło, to jej gotowość do pozostania niewidzialną. Tego wieczoru Ania wpatrywała się w swoje odbicie w lustrze w sypialni, katalogując szkody. Rana na jej skroni się zagoi, a siniaki na ramieniu już ciemniały do fioletu, ale coś jeszcze się zmieniło. Jej oczy wyglądały inaczej, twardsze, bardziej skupione. Otworzyła komodę i odsunęła na bok swetry i za duże koszule, aż znalazła to, czego szukała. Małe lakierowane pudełko, które dał jej ojciec przed wyjazdem na misję. W środku były jego nieśmiertelniki, kilka zdjęć i list, który napisał, ale polecił jej nie otwierać, chyba że naprawdę będzie tego potrzebowała. Dziś wieczorem tego potrzebowała. Aniu, zaczynał się list precyzyjnym pismem ojca. Jeśli to czytasz, oznacza to, że dotarłaś do rozdroża, na którym musisz sobie przypomnieć, kim jesteś. Jesteś nie tylko moją córką, jesteś Nowakiem. Nie kłaniamy się prześladowcom, nie akceptujemy porażki i nigdy, przenigdy nie pozwalamy nikomu sobą pomiatać bez konsekwencji. Ale pamiętaj o tym przede wszystkim. Siła bez dyscypliny to brutalność. Władza bez współczucia to tyrania. Bądź silna, ale bądź sprawiedliwa. Bądź zaciekła, ale bądź uczciwa. Pokaż im, kim jesteś, ale nie stań się kimś, kim będziesz żałować.
Ania starannie złożyła list i włożyła go z powrotem do pudełka. Potem poszła do szafy i wyjęła ubrania, których nie nosiła od czasu przeprowadzki. Ciemne dżinsy, które naprawdę pasowały, dopasowany granatowy sweter i buty wojskowe, które ojciec kupił jej na szesnaste urodziny. Następnego ranka Ania Nowak weszła do liceum imienia Adama Mickiewicza jako inna osoba. Transformacja była subtelna, ale niezaprzeczalna. Jej postawa była prostsza, jej krok pewniejszy. Związała włosy w ciasny kok zamiast zwykłego warkocza, a dopasowane ubrania odsłoniły sylwetkę, która przez miesiące była ukryta pod luźnymi ubraniami. Uczniowie, którzy wcześniej ledwo ją zauważali, teraz śledzili ją wzrokiem po korytarzu. Kacper też to zauważył. Stał przy swojej szafce z Marcinem, kiedy Ania przeszła obok i zauważyła, jak jego oczy zwęziły się, gdy zarejestrował jej przemianę. No, no, zawołał za nią. Patrzcie, kto się wystroił. Specjalna okazja, Nowak? Ania przestała iść. Po raz pierwszy od ośmiu miesięcy odwróciła się i spojrzała Kacprowi Wiśniewskiemu prosto w oczy. Korytarz jakby ucichł wokół nich, jakby wszyscy wyczuwali, że coś się zmieniło. Każdy dzień jest wyjątkowy, kiedy nie dajesz się zastraszyć żałosnym prześladowcom, powiedziała, a jej głos niósł się wyraźnie po korytarzu. Słowa zawisły w powietrzu jak rzucona rękawica. Twarz Kacpra zaczerwieniła się, a Marcin wystąpił naprzód, trzeszcząc kostkami. Co ty właśnie powiedziałaś? Zapytał Kacper, podnosząc głos. Ania uśmiechnęła się, a to nie był przyjemny wyraz. Powiedziałam to, co powiedziałam. Może powinieneś popracować nad umiejętnością słuchania zamiast nad celnością. Tłum, który się zebrał, westchnął. Ktoś szepnął, czy ona naprawdę właśnie... Ale Ania już odchodziła, zostawiając Kacpra i jego ekipę w szoku. Reszta poranka minęła w dziwnym napięciu. Wieść o konfrontacji Ani z Kacprem rozeszła się szybko i czuła na sobie spojrzenia, gdziekolwiek się udała. Niektórzy uczniowie patrzyli na nią z nowym szacunkiem, inni z troską, a jeszcze inni z gorliwym oczekiwaniem widzów, którzy wyczuwali zbliżającą się przemoc. Klaudia osaczyła ją w toalecie podczas lunchu, a jej perfekcyjny makijaż nie był w stanie zamaskować jadu w jej oczach. Myślisz, że jesteś teraz twarda? Syknęła, blokując Ani drogę do drzwi. Myślisz, że zmiana ubrań czyni cię wyjątkową? Nadal jesteś tą samą żałosną małą imigrantką, która tu nie pasuje. Ania przez chwilę studiowała Klaudię, obserwując jej postawę, język ciała, nerwową energię, która sugerowała strach udający złość.
Masz rację, powiedziała cicho Ania. Jestem tą samą osobą. Jedyna różnica polega na tym, że skończyłam udawać słabą, żebyś ty czuła się silna. Zanim Klaudia zdążyła odpowiedzieć, Ania wyminęła ją i wyszła, zostawiając wredną dziewczynę w osłupieniu. Prawdziwa konfrontacja nastąpiła po szkole. Ania szła w kierunku przystanku autobusowego, kiedy usłyszała za sobą kroki. Nie musiała się odwracać, żeby wiedzieć, kto to jest. Drogie perfumy Kacpra były charakterystyczne, a ciężki oddech Marcina niezaprzeczalny. Hej, Nowak! Głos Kacpra był napięty ze wściekłości. Musimy porozmawiać. Ania przestała iść, ale się nie odwróciła. Wokół nich inni uczniowie zauważyli zbliżającą się konfrontację i utworzyli luźny krąg z telefonami już wyciągniętymi i gotowymi. Nie ma o czym rozmawiać, Wiśniewski. O, myślę, że jest. Głos Kacpra zbliżał się. Widzisz, zawstydziłaś mnie dzisiaj. Sprawiłaś, że źle wypadłem przed wszystkimi. Tego nie mogę puścić płazem. Ania w końcu się odwróciła. Kacper stał niecały metr od niej, z Marcinem po prawej stronie i Klaudią nieco za nimi. Ich twarze były zaczerwienione ze złości i upokorzenia i widziała, że nakręcili się na tę chwilę. Zawstydziłeś sam siebie, powiedziała spokojnie Ania. Ja tylko to wytknęłam. Ty mała. Kacper rzucił się naprzód, wyciągając rękę w kierunku ramienia Ani. Nigdy nie doszło do kontaktu. Reakcja Ani była instynktowna i niszczycielska. Lata treningu z ojcem, niezliczone godziny nauki obrony siebie i innych, pamięć mięśniowa, która przez miesiące była uśpiona, wszystko to wróciło w jednej chwili. Uniknęła niezdarnego chwytu Kacpra, chwyciła jego wyciągnięty nadgarstek i wykorzystała jego własny pęd, by posłać go w przeszłość. Zanim zdążył się pozbierać, obróciła się i wbiła łokieć w jego splot słoneczny, zginając go w pół i pozostawiając go łapiącego powietrze. Marcin, zszokowany szybkością reakcji Ani, wyprowadził dziki sierpowy, który trafiłby większość przeciwników. Ale Ania nie była większością przeciwników. Schyliła się pod jego ciosem, weszła do jego gardy i zadała szybką kombinację w jego żebra, która powaliła go na jedno kolano. Cała konfrontacja trwała krócej niż dziesięć sekund. Klaudia krzyknęła, ale było już za późno. Ania już się cofnęła, z rękami opuszczonymi wzdłuż ciała, z oddechem spokojnym i kontrolowanym. Spojrzała na Kacpra, który nadal walczył o złapanie oddechu.
Leż, powiedziała cicho. Oboje. Ale Kacper Wiśniewski nigdy w życiu się nie wycofał, a upokorzenie było potężnym motywatorem. Z rykiem wściekłości podniósł się na nogi i rzucił się na Anię z całych sił. Tym razem Ania się nie powstrzymywała. Złapała dziki zamach Kacpra, skręciła mu ramię za plecami i jednym płynnym ruchem podcięła mu nogi. Uderzył mocno o chodnik i zanim zdążył się poruszyć, Ania założyła mu idealne duszenie. Nie na tyle mocne, by go poważnie zranić, ale wystarczające, by jasno dać mu do zrozumienia. Mogłam to zrobić osiem miesięcy temu, szepnęła mu do ucha. Jej głos był śmiertelnie spokojny. Mogłam cię wsadzić do szpitala, kiedy pierwszy raz mnie popchnąłeś. Wiesz, dlaczego tego nie zrobiłam? Kacper walczył z jej uściskiem, ale uścisk Ani był nie do złamania. Bo nie jestem taka jak ty, kontynuowała. Nie krzywdzę ludzi dla rozrywki, nie znęcam się nad ludźmi słabszymi ode mnie i nie muszę sprawiać, by inni czuli się mali, żeby czuć się wielkim. Puściła go i cofnęła się. Kacper podniósł się na nogi, jego twarz była czerwona ze wstydu i wściekłości, ale coś w oczach Ani powstrzymało go przed ponownym atakiem. To koniec, ogłosiła Ania, a jej głos dotarł do każdego ucznia w kręgu. Zostawiasz mnie w spokoju, zostawiasz wszystkich innych w spokoju i nigdy nie będziemy musieli tego powtarzać. Ale jeśli spróbujesz mnie lub kogokolwiek innego znowu popychać, obiecuję ci, że to będzie wyglądało jak rozgrzewka. Tłum milczał, telefony nadal nagrywały, wszyscy czekali, co się stanie dalej. Marcin wstał, ale trzymał się na dystans, a Klaudia wyglądała, jakby chciała całkowicie zniknąć. Kacper wpatrywał się w Anię przez dłuższą chwilę i widziała kalkulację w jego oczach. Rozważał swoje opcje, próbując wymyślić, jak uratować twarz, jak utrzymać swoją reputację twardziela, który przed nikim się nie cofa. W końcu powoli skinął głową. To jeszcze nie koniec, Nowak. Tak, powiedziała cicho Ania. To koniec. Kacper i jego ekipa odeszli, a tłum stopniowo się rozpraszał, gdy opadły emocje. Ania podniosła plecak i poszła w kierunku przystanku autobusowego. Jej serce nadal waliło, ale jej wyraz twarzy był spokojny. Pani Nowakowska czekała przy autobusie, jej twarz była zmarszczona z troski. Aniu, wszystko w porządku? Słyszałam, że doszło do jakiejś sprzeczki. Ania zdołała się lekko uśmiechnąć. Wszystko w porządku, pani profesor.
Teraz wszystko jest w porządku. Kolejne dni w liceum imienia Adama Mickiewicza były inne w sposób zarówno subtelny, jak i głęboki. Kacper Wiśniewski nadal chodził po korytarzach w swojej bejsbolówce i ze swoim zadufaniem, ale było w nim coś pomniejszonego. Nie nawiązywał już kontaktu wzrokowego z Anią, gdy mijali się na korytarzu, a jego ekipa zwolenników wydawała się mniej chętna do udziału w jego zwykłych wybrykach. Co ważniejsze, Ania zauważyła inne zmiany. Uczniowie, którzy nigdy wcześniej się do niej nie odzywali, teraz skinęli głową z szacunkiem, gdy ją widzieli. Uczniowie z młodszych klas, którzy byli celem ekipy Kacpra, wydawali się chodzić trochę wyżej. I stopniowo inni uczniowie również zaczęli odzyskiwać głos. Zaczęło się od drobiazgów. Ktoś powiedział Klaudii, żeby zachowała dla siebie swoje wredne komentarze, inny uczeń pomógł podnieść książki, które zostały strącone. Ale przerodziło się to w coś większego, w zmianę kultury szkoły, która mówiła, że znęcanie się nie będzie już tolerowane. Ania nadal trzymała się na uboczu, ale teraz było inaczej. Wcześniej jej samotność wynikała ze strachu i chęci pozostania niewidzialną. Teraz był to wybór. Udowodniła, że potrafi sobie poradzić, a co ważniejsze, udowodniła, że nie będzie nadużywać tej umiejętności. Dwa tygodnie po konfrontacji Kacper Wiśniewski podszedł do niej przy jej szafce. Wyglądał inaczej, jakoś mniejszy, mniej pewny siebie. Aniu, powiedział cicho, rozglądając się, żeby upewnić się, że nikt nie słucha. Możemy, możemy porozmawiać? Ania przestudiowała jego twarz, szukając oznak oszustwa lub złości. Zamiast tego zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Szczery żal. Czego chcesz, Wiśniewski? Kacper przeczesał włosy ręką, gest, który sprawił, że wyglądał młodziej i bardziej bezbronnie. Chciałem przeprosić za wszystko, za popychanie ciebie, za schody, za to wszystko. Ania czekała, nic nie mówiąc. Wiem, że to brzmi głupio, kontynuował Kacper, ale nigdy tak naprawdę nie myślałem o tym, co robiłem. To znaczy, wiedziałem, że to okrutne, ale nie myślałem o tym, jak to na ciebie wpływa. Widząc, jak się bronisz, widząc, jak silna naprawdę jesteś, uświadomiłem sobie, że byłem po prostu tchórzem. Byłeś, zgodziła się Ania. Ale rozpoznanie tego to dobry początek. Kacper skinął głową. Wiem, że nie mogę cofnąć tego, co zrobiłem, ale chcę, żebyś wiedziała, że to się nie powtórzy.
A jeśli ktoś inny spróbuje się z tobą zadzierać, najpierw będzie musiał przejść przeze mnie. Ania prawie się uśmiechnęła. Poradzę sobie sama. Tak, powiedział Kacper, dotykając żeber w miejscu, w którym go uderzyła. Już to rozgryzłem. Stali tam przez chwilę w niezręcznej ciszy, zanim Kacper odezwał się ponownie. Jak nauczyłaś się tak walczyć? Mój ojciec, powiedziała po prostu Ania. Nauczył mnie, że siła jest cenna tylko wtedy, gdy używasz jej do ochrony ludzi, a nie do krzywdzenia ich. Kacper powoli skinął głową. Brzmi jak mądry człowiek. On jest. Po odejściu Kacpra Ania zastanawiała się, jak wiele zmieniło się w ciągu zaledwie kilku tygodni. Nadal była tą samą osobą, nadal cichą, nadal spostrzegawczą, nadal czującą się bardziej komfortowo w swoim własnym towarzystwie niż w tłumie. Ale nie bała się już. A co ważniejsze, nie chciała już pozwalać, by inni się bali. Jej ojciec zadzwonił tego wieczoru, a jego głos trzeszczał przez połączenie na duże odległości z zagranicy. Słyszałem, że miałaś trochę emocji w szkole, powiedział, a Ania słyszała dumę w jego głosie. Jak ty, twoja matka mi powiedziała. Powiedziała, że dobrze sobie poradziłaś. Ania uśmiechnęła się. Pamiętałam, czego mnie nauczyłeś. Wszystkiego. Wszystkiego, zwłaszcza o tym, żeby nie stać się tym, z czym walczysz. Dobrze, córciu, to najważniejsza lekcja ze wszystkich. Gdy Ania odłożyła słuchawkę, pomyślała o liście, który napisał jej ojciec, o sile i powściągliwości, o byciu zaciekłym, ale uczciwym. Dobrze przyswoiła sobie tę lekcję, ale nauczyła się również czegoś, czego ojciec jej nie nauczył. Czasami największe zwycięstwo nie polega na pokonaniu wrogów, ale na pomaganiu im w stawaniu się lepszymi ludźmi. Liceum imienia Adama Mickiewicza nadal było tą samą szkołą, z tymi samymi marmurowymi korytarzami i tym samym zapachem jedzenia ze stołówki na stołówce. Ale atmosfera była teraz inna. Uczniowie chodzili z większą pewnością siebie, wiedząc, że prześladowców można powstrzymać. Nauczyciele zwracali większą uwagę, widząc, co się dzieje, gdy tego nie robią. A Ania Nowak, cicha dziewczyna, która kiedyś tak bardzo starała się być niewidzialna, stała się dokładnie tym, o czym jej ojciec zawsze wiedział, że może być. Obrońcą, liderem i dowodem na to, że prawdziwa siła nie pochodzi ze zdolności krzywdzenia innych, ale z mądrości, by wiedzieć, kiedy tej zdolności należy użyć.